To najwyższej światowej klasy pomoc domowa. Gotuje 10 tysięcy różnych potraw, zna ponad 200 języków i dialektów.
Chodź, Zoe, idziemy.
I pomaga dzieciom w lekcjach od podstawówki aż do uniwersytetu.
Nie zapłacę za to gotówką. Tak.
Wow! Skarbie wygląda świetnie. Tego nam właśnie trzeba.
To ile on właściwie kosztuje? W tej chwili mamy specjalną promocję na całą linię. 7999 dolarów z możliwością spłaty w 48 ratach. W cenę wliczona jest dwuletnia gwarancja na części. Elewację, rury, ogród, elektrykę. Bierzemy. Włącza tryb monitoringu i wzywa odpowiednie służby w razie włamania albo wykrycia dymu.
Jest tamten?
MP800 jest odrobinę droższy, ale ma wiele dodatkowych funkcji. Proszę za mną, pokażę.
Odrobinę droższy i wiele funkcji. Gość działa mi na nerwy.
No i jest.
Nie mam zamiaru.
Nie było łatwo przywrócić go do stanu używalności. Naprawdę mocno czymś oberwał. Co mu się właściwie stało?
<clears throat> Wpadł pod auto. Głupi wypadek.
A, rozumiem. Tak czy siak, jest już całkiem na chodzie. Przeszedł tylko reset. Musieliśmy wymazać mu pamięć. To chyba nie problem.
Nie ma sprawy.
Okej. Nazwał go pan?
Ja nie, córka.
AX400. Zarejestruj imię.
Kara.
Mam na imię Kara.